W ciągu ostatnich dni obserwujemy wyraźną eskalację terroru ze strony Rosji. Każdej nocy w kierunku ukraińskich miast lecą setki dronów. Tylko w ciągu pierwszych dziesięciu dni lipca Rosja wystrzeliła łącznie ponad dwa i pół tysiąca dronów bojowych typu Shahed. Atakowane są obiekty cywilne, sklepy, domy, szkoły, przedszkola, a nawet szpitale.
Obudził mnie rano bardzo głośny gwizd. Pobiegłam do mojego maluszka i w tym momencie nastąpiło uderzenie i rozbiły się okna. Dzięki Bogu żyjemy i nic nam się nie stało. Złapałam mojego synka i pobiegłam do piwnicy.
W ataku ucierpieli zarówno pacjenci, jak i lekarze.
Постраждала будівля пологового будинку, а саме та сторона, де знаходяться пологові зали, операційні.
Budynek oddziału położniczego został poważnie uszkodzony, zwłaszcza część, w której znajdują się sale porodowe i operacyjne. Mieliśmy kobiety, które właśnie rodziły, a na oddziale kobiety dochodziły do siebie po porodach.
От, в нашому пологовому будинку були жінки, які тільки народили.
Mieszkańcy stolicy przyzwyczaili się już do nocnych alarmów. W trzecim roku wojny mają coraz większe zaufanie do obrony powietrznej, która neutralizuje ataki i nie wyobrażają sobie życia bez niej.
Co sobie pomyślałem, kiedy zobaczyłem zniszczony sklep i salon? Że muszę to posprzątać i odbudować. Dzięki Bogu wszyscy żyją. Dobrze, że mamy obronę powietrzną.
Szefowie dyplomacji Stanów Zjednoczonych i Federacji Rosyjskiej rozmawiali na temat wojny na marginesie szczytu Stowarzyszenia Narodów Azji Południowo-Wschodniej. Marco Rubio przedstawił Siergiejowi Ławrowowi, jak ostatnie wydarzenia ocenia prezydent Trump.
Um, I echoed what the president said,
Prezydent wyraził się jasno, jest rozczarowany i sfrustrowany brakiem większej elastyczności ze strony Rosji, aby zakończyć ten konflikt.
both disappointment and frustration at the lack of progress uh, in peace talks or in a path forward.
Mamy nadzieję, że to się zmieni.
Sekretarz Rubio zapewnił, że kolejne, znacznie surowsze sankcje są jedną z opcji, która ma wymusić na Rosji powrót do rokowań pokojowych. Z kolei w Rzymie zakończyła się dwudniowa konferencja na rzecz odbudowy Ukrainy.
Perché piaccia o no, quello che accade in Ucraina riguarda ciascuno di noi.
Czy nam się to podoba, czy nie, to co dzieje się na Ukrainie dotyczy każdego z nas.
Penso che per questo dobbiamo essere orgogliosi del risultato che oggi raggiungiamo tutti insieme, nazioni, organizzazioni internazionali, istituzioni finanziarie.
Myślę, że dlatego powinniśmy być dumni z rezultatu, który wszyscy razem osiągamy. Wspólnie zobowiązaliśmy się do przekazania Ukrainie ponad dziesięciu miliardów euro.
Głównym celem konferencji było zmobilizowanie politycznego, finansowego i militarnego wsparcia dla Ukrainy.
Specific.
Zamrożone rosyjskie aktywa powinny być przeznaczone na odbudowę Ukrainy, ale w tej chwili liczymy na to, że nasi partnerzy pomogą nam zamknąć niebo. Potrzebujemy nie tylko więcej systemów Patriot, ale wszystkiego, co pozwoli utrzymać linię frontu i ochronić nasze miasta.
Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump poinformował o zawarciu porozumienia, na mocy którego U S A przekażą Ukrainie uzbrojenie za pośrednictwem NATO, a koszty dostaw pokryje sojusz. Zapowiedział również, że w poniedziałek przedstawi ważne oświadczenie dotyczące Rosji.
War over there, and uh, clean shit.
Putin zabija zbyt wielu ludzi, więc wyślemy broń defensywną Ukrainie i zatwierdziłem to.
It's uh, very sad. You know, when you talk about a system like that, highly sophisticated, tremendous amount of money, and they're doing it because they want.
Jeśli chcecie znać prawdę, to Putin gada bzdury. Cały czas jest bardzo miły, ale nic z tego nie wynika.
Ostatnie dni pokazują, że walcząca Ukraina nie zostanie sama. Najpierw prezydent Donald Trump zapowiedział bezpośrednie przekazanie broni z amerykańskich magazynów, później Wielka Brytania ogłosiła znaczący pakiet pomocy militarnej i gospodarczej dla Kijowa, a Niemcy i Norwegia są gotowe do sfinansowania zakupu kolejnych systemów Patriot. Piotr Kieraga, Republika.